Jestem sąsiadką naszego słońca narodu. I przepraszam bardzo, Żoliborz przeprasza. Nie życzymy sobie takiego sąsiedztwa, ale zmuszeni jesteśmy. Znam jego historię całej rodziny, od mojej rodziny, bo mieszkam tutaj od sześćdziesiątych lat. Dom był budowany po wojnie, państwo Kaczyńscy dostali od władzy ludowej jako ulubieńcy. Taki sam dom, bo ja mam taki sam. Rajmund był bardzo kulturalnym człowiekiem, kłaniał się, był lubiany przez sąsiadów, był wycofany, nie istniał w tej rodzinie. Chłopcy chodzili do podstawówki, mój sąsiad z nimi chodził, chodzili z boną, mieli bereciki z antenkami. I jak nie było bony, to chłopaki z klasy im wciry robili. Ja pytałam się dlaczego. Bo ich nie lubili. <laughs> Nikt ich w klasie nie lubił.
A jakim prezes Kaczyński jest sąsiadem? Nie wiem, kłania się, mówi dzień dobry.
A skąd? Przecież się nie pokazuje w ogóle. Mój mąż go ostatnio widział na pasterce z chyba siedem lat temu z ochroną. Powiedział, że już więcej do tego kościoła nie pójdzie. Yy, nie pokazuje się, gdzie co, żartuje pan?
Nie?
No gdzie? Tu by chodził? No skąd? A jeśli chodzi, to jest taka obstawa, że nikt do niego nie, pod, nie podszedłby.
Nie ma prezesa tutaj dzisiaj z nami?
No pewnie, że zawsze się w kuchni pali na dole. Jak chodzę na spacery z Kazikiem moim, to wiem, kiedy urzęduje, wiem, kiedy jest narada, na górze się pali. Mój mąż widzi, kto tu nocą podjeżdża do niego porą nocną.
Kto?
Wszyscy, wszyscy rządzących.
A, tak. Żeby się dowiedzieć, co należy dalej robić.
Nie, uczestniczą w rozmowie, oglądają walki byków pewnie razem z nimi, głaszczą go i dopieszczają. Nienawidzę tego, co się dzieje. Nie chcę, żeby Polska była zaściankowa, żeby była skansenem Europy, żeby nas oglądali i podziwiali. Jaki mi głupi, zacofany naród. Bo się lansuje głupiego Polaka? Mądry Polak, wykształcony Polak z językami, zwiedzający świat, taki tu jest niepotrzebny. Dlatego tu jestem. Bo oprócz praw, spraw kobiecych, no to wiadomo, o zaścianku to zawsze kobiety będą tak traktowane. I mam hasło, nie zabronią mi myśleć, nie zabronią mi widzieć, nie zabronią mi słyszeć te rządzące kanalie. Prostactwo i chamstwo Polską rządzi.